Udamy się teraz do fabryki farmaceutycznej, gdzie spróbujemy zaharmonogramować produkcję tabletek. No, taka produkcja jest z reguły bardzo, bardzo skomplikowana. E, mamy tam wydzielone strefy czyste, gdzie naważamy surowce, gdzie blendujemy, czyli przecieramy, mieszamy. Na kompaktorze produkujemy granulaty, które w późniejszym etapie pomagają nam w procesie tabletkowania. Tabletkujemy, czyli prasujemy masę za pomocą specjalnych stempli, nadając kształt tym tabletkom. No, tam w trakcie kontroluje się różnego rodzaju parametry, jak wysokość, masa, twardość na przykład. Jeżeli to są w kapsułkach, to się w tym momencie zamyka ten proszek w kapsułkach na przykład. No, jeżeli to jest tabletka, może być proces powlekania, czyli, czyli najpierw trzeba przygotować taką powłokę, a następnie nałożyć ją na tabletkę, kontrolując no, różne parametry, typu na przykład temperaturę powlekania, temperaturę suszenia, przyrost masy. No, następnie jest taki już ostatni etap w strefie czystej, czyli blistrowanie. Tu powstają już te finalne tabletki czy kapsułki. No, trzeba kontrolować temperaturę zgrzewania i testy szczelności blistru. No a już na samym końcu, już poza strefą czystą, są linie pakujące. Taki proces będę chciał właśnie odzwierciedlić w oprogramowaniu hal A P S, żebyście Państwo mogli sobie tutaj popatrzeć, czy jest to możliwe, czy to nie jest możliwe w takim oprogramowaniu. No i dobrze, no i przejdę właśnie do tego procesu, czyli tak jak powiedziałem, będę miał tutaj siedem operacji. Będzie naważanie, przecieranie, mieszanie, granulowanie, tabletkowanie, powlekanie, blistrowanie i pakowanie. I będę wymagał do tego kompetencji ludzi, którzy będą operatorami, jedni w strefie czystej, a ci w strefie pakowania już będą poza strefą czystą. Będą musieli mieć odpowiednie kompetencje, żeby mogli wykonywać takie, takie działania. No i będę chciał wyprodukować, tutaj sobie wziąłem za przykład tabletkę Adablock pięć miligramów, wyprodukować najpierw sto sztuk czegoś takiego, dziesięć tysięcy, dziesięć tysięcy, dziesięć tysięcy sztuk. No i postaram się coś takiego zaharmonogramować. Jeszcze tutaj, jak to puszczę, pokażę Państwu, jak wygląda B O M. Ten B O M nie jest jakiś skomplikowany. Ja bardzo prosty zrobiłem, tutaj on nie ma jakiegoś większego znaczenia. No ale są jakieś substancje, tu mogło być dużo hal, nie ogranicza nas w ilości produktów, komponentów zastępczych, które mogłyby tutaj się pojawić. Tutaj czegoś takiego nie ma. W tym procesie produkcyjnym chcę tylko jeszcze zauważyć, jak popatrzymy na przykład na naważanie, to tutaj mamy do czynienia z procesami wsadowymi. Tu będzie bardzo dużo procesów wsadowych. Właśnie, może przejdźmy do, do harmonogramu, żebyście Państwo mogli zobaczyć, jak to, się ułożyło na harmonogramie. Ja może włączę jedno zlecenie na początku, żeby nie zacierać. A więc tak, proszę zobaczyć, mamy naważanie jako operację dziesiąta, następnie to jest mieszane, czyli wchodzi do blendera. Tu cały czas jest, na przykład w procesie naważania potrzebnych jest dwóch operatorów, którzy pracują w specjalnych maskach, które muszą mieć odpowiednie kompetencje i hal tutaj te kompetencje wybrał. Ja włączę może dymki, żeby to ładnie wyglądało. Czyli wybrał dwóch operatorów, operator wagowy jeden, operator wagowy dwa. W procesie blendowania to są ci sami operatorzy, oni są w dwójkę, gdyby na przykład któryś zasłabł. I później jest kompaktor, w którym no, rozpoczynamy już tutaj proces związany z granulowaniem, czyli tutaj granulujemy na tym kompaktorze, potrzebujemy już jakiegoś operatora. Następnie potrzebujemy, idziemy na tabletkarkę, ale równocześnie potrzebujemy stempel, bo no, będziemy nadawali tym granulatom kształt tabletki, więc musi być tabletkarka, stempel i jakiś operator. Następnie mamy urządzenie do powlekania glat, gdzie też potrzebujemy jakiegoś operatora. Oczywiście tutaj mogło być ich dużo więcej, ja, ja celowo zrobiłem troszeczkę mniej. Następnie jest blistrowanie z, op z operatorem i mamy operację tutaj, operację pakowania. No i to jest dla jednego zlecenia. Tu proszę zobaczyć, że moi operatorzy, część pracuje na jedną zmianę, część na, na drugą zmianę, ale na przykład tak jak w tym przypadku, proszę zauważyć, powiedziałem, zachowaj kolego ciągłość procesu, bo w przypadku operacji pięćdziesiątej, może tu troszeczkę powiększę, żeby było widoczne. Proszę zobaczyć, tu jest operacja pięćdziesiąta i mówię, nie, nie, ale to musi trwać, więc jak kończy ktoś jedną zmianę, to szybko w locie przejmuje drugi. To jest pewien model. Mógłbym powiedzmy powiedzieć, że tutaj nie ma możliwości podziału tego zlecenia i musi być wykonywane w następnym dniu. Tu założyłem takie przejęcie w locie bez względu na to, czy w danej fabryce jest ono możliwe, czy nie. No i jak dołożyłem te wszystkie zlecenia, które tam są, no to powstał mi taki większy harmonogram tego wszystkiego, gdzie mogę sobie obserwować, a jak są obciążeni ludzie na przykład. No to zobaczmy sobie, jak są na przykład pracownicy obciążeni tutaj tymi kilkoma zleceniami, a jak są na przykład zasoby, no na przykład jak jest obciążona, powiedzmy, o tu wydział mogę sobie wziąć na przykład, ale no powiedzmy, że moje maszyny jak są obciążone. A jak operacją przezbrojenia? A tak. Także mogę tutaj sobie dochodzić, tak po nitce do kłębka dochodzić, ale chciałem pokazać, że zaharmonogramowanie tak trudnych procesów, jak procesy wsadowe, które się odbywają w obrębie w obrębie tutaj, bo proszę zobaczyć, akurat mnie się nie udało tu za bardzo wsadu zebrać, ale tutaj mamy tak, w naważaniu są procesy wsadowe, w blendowaniu są procesy wsadowe, w kompaktowaniu są procesy wsadowe. Te wsady są ze sobą wzajemnie powiązane. Tutaj jest taka opcja powiązania wsadu. Również można powiązać ze sobą te zasoby, żeby coś trafiało z konkretnego zasobu na inny konkretny. No, czyli można sobie w piękny sposób zaharmonogramować takie linie do produkcji tabletek i tym zarządzać. To taki drobny przykład, żeby może namówić Państwa na jakąś tutaj mm, ciekawą propozycję zaharmonogramowania czegoś na Państwa danych. Jeżeli jest to ciekawe, zapraszam do współpracy. Janusz Pieklik.